Wiele osób uważa, że atrakcyjnym trzeba się urodzić. Albo się to ma, albo nie. Jest to całkowita nieprawda. Na atrakcyjność składa się wiele różnych cech i tylko w pewnym stopniu dotyczą one wyglądu. Każdy może nauczyć się bycia bardziej pociągającym dla innych. Dlatego dzisiaj przedstawię wam kilka sprawdzonych sposobów na zwiększenie swojej atrakcyjności, analizując niektóre zachowania Chrisa Evansa.
All right, all right. I'm gonna act the shit out of this. I promise.
Chris Evans, którego wszyscy znamy jako Kapitana Amerykę z filmów Marvela, z pewnością jest atrakcyjną osobą zarówno z wyglądu, jak i z zachowania. Dzisiaj jednak skupimy się na jego charakterze. Przedstawię kilka cech, które sprawiają, że po prostu nie da się go nie lubić. Śmiało stosuj te zachowania w szkole, pracy, w domu i codziennych sytuacjach, aby zwiększyć swoją atrakcyjność. Uśmiechaj się i śmiej się z żartów innych. Uśmiech jest chyba najprostszym sposobem na przedstawienie swojej osoby w pozytywnym świetle. Oczywiście pamiętaj, żeby uśmiechać się często, ale w odpowiednich sytuacjach.
You complete me.
Kiedy się uśmiechasz, twoje ciało wydziela endorfiny, poprawiając twój nastrój. Spróbuj przeprowadzić pewien eksperyment i zacznij uśmiechać się na siłę. Zobaczysz, że poczujesz się lepiej, a twój mózg przyzwyczai się do tego uczucia, przez co nieświadomie na twojej twarzy częściej będzie gościł szczery uśmiech. Spójrz tylko na te dwa zdjęcia. Na którym z nich Chris Evans wydaje ci się bardziej atrakcyjny? Gdy się uśmiechamy, przekazujemy pozytywną energię innym. Niektórzy próbują polepszyć nasz nastrój, opowiadając żarty.
Who is the social director for the group? Who's in charge of of fun in general?
Oh, Chris Evans? Yeah, no, we're not gonna do that. We're on T V, guys.
Bardzo pociągające jest w oczach innych, kiedy rozumiemy czyjeś poczucie humoru i potrafimy się nim cieszyć. Przypomnij sobie, jak dobrze czułeś się, kiedy opowiedziałeś jakiś żart, który wszystkich rozbawił. Jeśli chcesz, żeby ludzie cię lubili, musisz sprawić, żeby tak właśnie czuli się przy tobie, jak ty w tamtej chwili. Chris Evans jest w tym mistrzem. Zobacz, jak śmieje się on z żartów swoich znajomych.
Yeah, I was fine.
He doesn't bring nuance.
As we've seen him evolve, <laughs>
Yes!
That was perfect.
So let me just say that we've had a lot of...
owning the role, right?
Two.
<laughs>
Oh, that's me, right? Just when I wake up.
Is that me? What?
That's R D J.
Shut up. Since uh, when? I was like, me?
Nie musisz być aż tak ekspresywny jak on, ale dobrze, żeby ludzie wiedzieli, że świetnie się bawisz w ich towarzystwie. Jeśli nie bawi cię czyjś żart, a bardzo chcesz wypaść atrakcyjnie w oczach tej osoby, przypomnij sobie, jak kiedyś wpadłeś w głupkowaty nastrój i potrafiłeś śmiać się dosłownie ze wszystkiego. Spróbuj ponownie odtworzyć w sobie tę energię i przejąć pozytywny nastrój od osoby opowiadającej żart. Bądź dżentelmenem. Zarówno Chris Evans, jak i Kapitan Ameryka są świetnymi przykładami tego, jak być dżentelmenem we współczesnych czasach. W trakcie rozdania Oscarów członek ekipy Avengersów stał się bohaterem gali, gdy przybył z pomocą Reginie King, której suknia zaplątała się. Szybko podał aktorce pomocną dłoń i zaprowadził ją na scenę tak, aby z łatwością mogła wspiąć się na zdradliwe schody.
Uh, so that's Chris Evans being a perfect gentleman.
Bycie dżentelmenem jest proste. Nie wymaga wiele wysiłku ani heroicznych czynów. Wystarczy zwykła przyzwoitość i znajomość manier. Szczególnie kobiety cenią takie osoby, ponieważ czują się wśród nich docenione i wyjątkowe. Zobacz tylko, jak Chris Evans pomaga Betty White wejść na scenę. Ty także możesz stać się dżentelmenem, ustępując starszej pani miejsca w autobusie, otwierając kobiecie drzwi, mówiąc komuś miły komplement albo po prostu zachowując podstawowe zasady savoir vivre.
Savoir vivre.
Naucz się śmiać z samego siebie. Oczywiście nie chodzi mi tutaj o celowe stanie się pośmiewiskiem dla innych, ale o zwykłe poczucie smaku w sytuacjach z pozoru dla ciebie możliwie krępujących. Na pewno nie próbuj celowo się poniżać i śmiać na siłę z każdego żartu, który skierują w twoją stronę koledzy. Musisz potrafić rozróżnić, kiedy ktoś chce po przyjacielsku zażartować, a kiedy obrazić cię pod pozorem wprawienia innych w pozytywny nastrój. Umiejętność odpowiedniego zachowania się w takich sytuacjach jest naprawdę czymś bardzo atrakcyjnym. Jest to jednak temat na osobny odcinek. Teraz skupimy się na tym, żebyś nauczył się mieć dystans do siebie.
Perhaps Chris Evans is in truth a great actor, but he plays Captain America <laughs> like he's a big dumb hunk of
Aktor, znany teraz głównie z roli Kapitana Ameryki, w swoim życiu grał wiele różnych krępujących, dziwnych, a nawet poniżających dla siebie ról. Mimo to patrzy on na to wszystko dzisiaj z dystansem i poczuciem humoru. Zobacz tylko, jak reaguje na coś, co dla większości z nas byłoby z pewnością bardzo krępujące.
We're getting him back now.
Oh, man.
What's happening?
McIntosh.
Muy caliente.
I don't want to see the Wesley Snipes.
All right, all right. You want you want Ben Affleck or Keanu Reeves?
Dlatego jeśli ktoś spróbuje z ciebie zażartować, albo spotka cię jakaś krępująca sytuacja, nie staraj się od razu wpadać w złość, nie zamykaj się w sobie i nie przepraszaj pełen wstydu za coś, na co prawdopodobnie nie miałeś wpływu, albo zdarzyło się bardzo dawno. Obróć całą sytuację w coś zabawnego i zacznij śmiać się z samego siebie.
Touch me, and the only thing you're gonna feel is a broken jaw.
Tego wszystkiego uczy nas właśnie Chris Evans. Pamiętaj o tych trzech zasadach, a z pewnością staniesz się bardziej atrakcyjną osobą w oczach innych ludzi. Jeśli chcesz, żebym tworzył podobne materiały, to zostaw komentarz pod spodem i daj łapkę w górę. To naprawdę wiele znaczy.
Okay.